Cześć, nazywam się Ola, a to jest kanał Czuła Joga. Dzisiejszy odcinek powstał przy współpracy z Miś Yoga, który tworzy akcesoria do jogi, takie jak maty, wałki, czy chociażby, którą dzisiaj wykorzystam, opaski na oczy. Dzisiaj skupimy się na wyciszeniu przebodźcowanego układu nerwowego, czyli czegoś, z czym bardzo często w dzisiejszych czasach się borykamy. Zacznijmy sobie od siadu na piętach. Wydłuż plecy, rozluźnij barki, delikatnie brodę skieruj do dołu, zamknij oczy. Ręce mogą być otwarte w stronę sufitu, może nieba. I zacznij spokojnie oddychać. W dzisiejszej praktyce z premedytacją nie używam żadnej dodatkowej muzyki, która mogłaby jeszcze bardziej ten układ nerwowy pobudzić i dodatkowo nas przebodźcować. Także spokojnie skup się teraz na swoim oddechu. Poczuj, które części ciała stykają się z matą. Poczuj jej temperaturę. Poczuj strukturę tej maty, może podłogi, może koca. Zacznij nieco wydłużać swój oddech. Głęboki wdech nosem i głęboki wydech również nosem. Zwróć uwagę, czy nie napinasz zbytnio twojej buzi, czy usta, policzki są rozluźnione, czy nie zaciskasz zbyt mocno oczu.
Wyciągaj czubek głowy do sufitu. Pozwól, żeby Twoje plecy się wyprostowały i może jeszcze nieco urosły. Zapomnij już o wszystkim, co działo się poza matą, co może Cię jeszcze czeka dzisiaj. Może wchodzisz dzisiaj na matę z jakąś intencją. Jeśli tak, powiedz ją w myślach trzy razy. Jeśli dzisiaj nie przychodzisz z żadną intencją, bądź ciężko jest Ci coś wymyślić, to wszystko jest okej. Nie musisz szukać niczego na siłę. I powoli otwórz oczy. Z wdechem wyciągnij ręce do góry. Spójrz na niebo, na sufit. Barki są w dole. I z wdechem skręć się za prawym barkiem, czyli lewa dłoń jest na prawym kolanie, prawa dłoń jest za pośladkiem. Spójrz daleko, co dzieje się za tobą. Spokojnie oddychaj. I na kolejnym wdechu unieś obie dłonie z powrotem do nieba i z wydechem skręć się na drugą stronę. Barki są w dole, plecy wyprostowane. Spójrz daleko za siebie.
I na kolejnym wdechu ponownie ręce góra, wydłuż plecy i wydech, odłóż dłonie na macie po bokach ciała. Z wdechem spójrz głową na górę, wyciągnij szyję i wydech dół. Wdech góra i wydech dół. I rób to zgodnie ze swoim oddechem, w takim tempie, jaki potrzebujesz, jaki czujesz. I wróć głową do centrum, spójrz za prawym barkiem. Wdech centrum i wydech druga strona. Sięgaj wzrokiem daleko za siebie. Ciało zostaje nieruchome. I wróć do centrum. Przenieś teraz głowę w stronę prawego barku. Poczuj, jak lewa strona szyi zaczyna się rozciągać. I zostań. Spokojnie oddychaj. I teraz skieruj wzrok tak, jakbyś chciał bądź chciała spojrzeć na swoje prawe kolano, czyli tak delikatnie patrzymy po skosie. I wróć głową do centrum. Przenieś teraz głowę w stronę lewego barku. Na razie wzrok skierowany przed siebie. I ponownie skieruj wzrok teraz na lewe kolano. Patrzymy po skosie. I wróć głową do centrum. Zrób kilka okrążeń barkami do tyłu. Obszerne ruchy. I do przodu.
I przejdziemy sobie teraz do klęku podpartego. Ułóż dłonie pod barkami, kolana pod biodrami i pozycja krowa kota. Na wdechu odepchnij się od maty, wypchnij pośladki, spójrz na niebo, łokcie możesz delikatnie ugiąć i z wydechem zacznij zaokrąglać plecy od pośladków, kończąc na głowie. I wdech góra i wydech dół. Wykonuj wszystkie ćwiczenia tak, żeby to ruch płynął zgodnie z oddechem, nie na odwrót. I zatrzymaj się. Plecy są teraz w neutralnej pozycji. I na wdechu unieś teraz prawą rękę do góry. Spójrz na niebo, na sufit. Zatrzymaj i wydech dół. Zmień stronę. Teraz lewa ręka, wdech góra i wydech dół. I jeszcze po razie na każdą ze stron. Wdech góra i wydech. To ćwiczenie wspaniale nam tutaj rozluźni górną część pleców, która bardzo często spina się w ciągu całego dnia. Przejdziemy teraz do pozycji dziecka. Kolana szeroko, palce stóp są połączone. Opadamy pośladkami w dół i wyciągamy ręce daleko przed siebie. Głowę oprzyj na macie bądź na podłodze. Poczuj w tej pozycji kontakt z ziemią.
Ponownie, jak na samym początku naszej praktyki, zwróć uwagę, które części ciała stykają się z matą, z ziemią. Powoli zacznij unosić pośladki, wychodzić do klęku podpartego, a z klęku podpartego przejdziemy od razu do pozycji sfinksa, czyli odkładamy nogi na matę, odkładamy ugięte w łokciach ręce i teraz na wdechu odepchnij się od maty, odciągając uszy od szyi. Możesz spojrzeć przed siebie bądź pomiędzy dłonie. Grzbiety stóp są wklejone w matę. Wyciągaj czubek głowy do góry. Poczuj, jak twoje plecy rosną, wyciągają się. I powoli, przenosząc ręce na dłonie, wyjdź z pozycji. Usiądź sobie teraz na macie i przenieś nogi do przodu. Kolana mogą zostać ugięte. Wejdziemy sobie tutaj do skłonu w przód. Stopy zadrzyj tak, żeby palce poszły w stronę kolan. Wdech, wyciągnij ręce do góry, wydłuż plecy i wydech, dół. Zejdź tyle, na ile dzisiaj możesz. Staraj się, żeby to nie była jakoś bardzo aktywna pozycja. Niech to będzie przyjemne rozciąganie. Może z każdym kolejnym oddechem okaże się, że masz tutaj w tej pozycji jeszcze nieco więcej przestrzeni. Wtedy możesz spróbować doprostować nogi, może zejść nieco niżej. Może uda się odłożyć głowę na nogi, na kolana.
Pamiętaj w tej pozycji o oddechu. Spokojny wdech nosem i spokojny wydech również nosem. I na kolejnym wdechu zacznij powoli na okrągłych plecach wychodzić do góry. Możesz zrolować barki parę razy do tyłu, parę razy do przodu. I połóż się na macie. Przyciągnij teraz kolana w stronę brzucha. Możesz się poprzetaczać na boki parę razy, możesz zamknąć oczy, tak żeby dodatkowo nie przyjmować żadnych bodźców z otoczenia. Jeśli chcesz, możesz pozostać w pozycji statycznie. Znajdź dzisiaj swoją wersję. I powoli rozpleć nogi, pójść w stronę maty. I przejdziemy już sobie teraz do pozycji szawasany. Jeśli chcesz i potrzebujesz, możesz się przykryć, możesz założyć skarpetki, założyć bluzę, tak żeby było Ci po prostu wygodnie. A jeśli posiadasz na przykład właśnie taką opaskę na oczy, możesz właśnie teraz z niej skorzystać. Przy tej praktyce ona będzie na pewno bardzo pomocna z tego względu, że dodatkowo pomoże nam odciąć się od wszystkich otaczających nas bodźców. Także ułóż się wygodnie, połóż plecy na matę, ściągnij łopatki nieco do środka. Ułóż luźno stopy i pozwól opaść im na boki. Dłonie są otwarte wnętrzem do góry. Ręce delikatnie opadają nam tutaj na boki.
Dzisiejszą relaksację też chciałabym Wam pozostawić bez dodatkowego mojego głosu, także skup uwagę na sobie, na swoim oddechu i swoich odczuciach. Jeśli chcesz i potrzebujesz dzisiaj tutaj w tej szawasanie nieco więcej czasu, pozostań jeszcze z zamkniętymi oczami. A jeśli czujesz się już gotowy, gotowa, by wyjść z tej pozycji, zacznij powoli poruszać palcami dłoni, palcami stóp. Weź głębszy wdech, głębszy wydech. Że przyciągnij ręce za siebie. Wydłuż ciało, napnij palce stóp. Ugnij kolana i przekręć się na bok. Pozostań w tej pozycji jeszcze przez chwilę. Powoli, podpierając się dłońmi tak, żeby napinać dodatkowo naszych mięśni brzucha, wejdź do góry, do siadu.
Powoli możesz zacząć otwierać oczy. Z wdechem unieś jeszcze ręce do góry, do nieba, do sufitu. Połącz dłonie i z wydechem pokłoń się sobie. Podziękuj za dzisiejszą praktykę, za ten czas, który spędziłaś, spędziłeś na macie, że dałeś, dałaś sobie taką możliwość, żeby dzisiaj po prostu odpocząć i odbodźcować się. Mam nadzieję, że dzisiejsza praktyka Ci się podobała. Jeśli tak, zapraszam Cię oczywiście do subskrypcji tego kanału i do polubienia tego filmu. Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz. Życzę Ci miłego dnia, miłego popołudnia i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!